Witam, dzisiaj będziemy grać na serwie CS Arena GG plus DM. Właśnie nagrywam te filmiki, żeby wam pokazać, że nie trzeba grać tylko na jednym serwerze, tylko można na paru. Bo dla mnie nie liczy się, jaki to jest mod, dla mnie każdy jest dobry. Więc dzisiaj będziemy grać na modzie GG plus DM. Zapraszam. Dobra, ktoś nigdy na nim nie grał. Tak, na początku jest runda rozgrzewkowa za wami, ale już się skończyła. Na początku jest inna broń, ale jak się wejdzie trochę później od początku, no to jest inna. Czasami niektórzy to grają na cheatach, ale nie warto, wam powiem. W CS-ie najlepiej to się można swoją wydobyć agresję jakby. No, żeby... No na przykład jak wracamy ze szkoły albo z pracy i tu wkurzy nas nauczyciel, szef, to można się wyżyć. No właśnie. Jak na przykład zabijemy kogoś z noża, to nam się dodaje level, a mu się odbiera, czyli on ma mniejszą broń, a my mamy lepszą. Znaczy on ma gorszą, a my lepszą. Czasami to może ciebie wkurzyć, bo ciebie może on zaatakować z noża, ale no tak, ciężko trochę powiedzieć. Na przykład, kurde, nie wiem, się skończyło. Ułożysz ty. Dobra. Widzieliście, nagle na samym dole pokazało się wymagane zabójstwo. Jak masz pistolet, to odbiegł i to musisz zabić trzech ich, żeby mieć kolejny poziom. Chodź. O właśnie, jak ktoś się świeci tak na biało, jak przed chwilą on, to najlepiej go nie zabijać, bo po co i tak ci się nie doda, że go zabiłeś. Ale zabić go możesz, ale ci się nie doda, dopóki jak przestanie się świecić.
Są różne mapki GG+DM, ale można też na przykład na DAS grać tak. Więc zachęcam do grania na serwerach z modem GG+DM. Bardzo miła atmosfera gra. Tylko że czasami to się znajdzie z cheatem i można bardzo się wkurzyć. Cheatów nie lubimy. O właśnie, widzieliście to przed chwilą? O właśnie. Miałem takiego haka speeda, że leczysz z nożem i tak szybko w jednym miejscu ciach z noża i już zabity leżysz. Ja nie lubię na serwerach taka gra z takimi cheatami, ale niestety. PS Loco to jest wredny cheater, do którego trzeba uważać, jeśli gracie na serwerach z nim. O, widzieliście, i przez tego cheatera ma już 41 zabić. O, i AK. Tak, można tu mieć AK, shotguna, snajperkę, skauta, maszynówkę, na którą się mówi też i krowa. No, więc zachęcam do gry w CS-a, na tych serwerach, które ja jeszcze pewnie pokażę. Może następny odcinek będzie z surfa albo Dust Runa, pomyślę. Że na GG+D można się zrelaksować, chyba że są jacyś cheaterzy. Hack, aimem, cheatem, kurde, no nie wiem. Z którymi nie można gadać. Nawet. Będą ci zabijali z noża, speedhacka i... No i co? Tak jest złożony ten świat. Czemu ja się nie... No i widzicie, to jest początkowa broń. Po niej już nie można mieć nic, jak cię z noża zabiją. Teraz mi jakoś gra nie szła dobrze, ostatnio mi szła dobrze. Teraz to nie. No wiecie, ludzie z cheatami i tak dalej, ale zanim zacząłem ten kręcić film, to miałem już AWP. Lecz teraz tak wyszło, więc na razie mi nie idzie dobrze ta gra. O, już mają granat, a na tym granacie jest tylko nóż i granaty różne, które ci się dodają co chwila. Lecz niestety, trochę to chyba najgorsza broń. Prawie najgorsza. Bo jest tu jeszcze scout właśnie, którego ja nie lubię. A MP ostatni, ale to jest tak jakby przedostatni, ale może być jeszcze nóż. No więc kurde, gościu ma Famasa.
To są no wszystkie bronie. Specjalnie tak ułożone od lewej, żeby było równo. O właśnie, tego nie cierpię. Gość tyle ja z noża, ale dzięki to jest loko nie zabił. O. I to się nazywa człowiek z aimem, cheatem chyba wszystko. Tak, więc może zakończymy już to może, bo coś mi źle idzie, ale pewnie na innych serwerach będzie lepiej, więc... No, na innych serwerach chyba nie będzie cheatów. Może tak mi się zdawać, ale... Do zobaczenia, cześć.